Ostatnio nagrałem materiał dotyczący utrudniania kontaktów z dziećmi przez partnerki partnerom. Ten kontakt utrudniany jest ojcom, którzy chcą nie tylko korzystać ze swoich praw, ale również wywiązywać się ze swoich obowiązków. W komentarzach powstała ciekawa rozmowa, wiele angażujących wypowiedzi, mądrych, ciekawych, interesujących, dających do myślenia. W związku z tym postanowiłem nagrać bliźniaczy materiał. Często spotykam się z sytuacją, gdzie partnerka nastawia dzieci przeciwko partnerowi lub odwrotnie. Dlaczego tak się dzieje? Przecież rozstanie jest między dwojgiem dorosłych ludzi. Dlaczego wciągacie to dzieci, w to dzieci? Dlaczego jeżeli jedna osoba chce ugrać jak najwięcej majątku lub wyżyć się na swoim partnerze czy partnerce, wciąga w swoją gierkę często nieletnie dzieci? Dzieci to nie karta przetargowa. Wy możecie się ze sobą zejść, a dzieciom zostanie blizna w głowie na całe życie.